Pewnego dnia mały GPlay ucieka z domu i zostaje adoptowany przez rodzinę Catnap. Sam zamienia się w strasznego potwora i sieje postrach w mieście. Zobacz odcinek do końca i nie zapomnij zostawić kciuka w górę.
Właśnie przyjechałem z mamą pod dom babci i mama chce mnie zostawić tutaj na tydzień. Ja nie chcę, mamo, iść do babci.
GPlay!
<laughs>
No, wszystko będzie dobrze. Pójdź do babci, odpoczniesz sobie.
No ale weź mnie z sobą normalnie na te wakacje. Ja chcę też z tobą pojechać.
No nie, ja muszę cię odwiedzić. Zobacz, babcia już tam wygląda. Chciała, żebyś tutaj wszedł do babci i żebyś o nią odwiedził.
A no dobra, no niech ci będzie, mamo, ale w ogóle mi się to nie podoba ten...
Pa, synek, trzymaj się.
No, udanych wakacji, pa, mamo, babciu, dzień dobry, mam nadzieję, że ty mi nie będziesz dawać jakichś trudnych zadań i że razem miło spędzimy czas.
O, dzień dobry, dzień dobry, wnuczku.
Dzień dobry, babciu, miło cię widzieć.
Mi ciebie też, siadaj tutaj do stołu.
Tak, herbatkę mam się napić?
I może coś, herbatkę tutaj proszę pić, jasne?
O, dziękuję.
I słuchaj, pierwsze co musisz zrobić, to tutaj mi pomożesz zrobić farmę, wiesz?
Co? Już jakieś zadanka, babciu? No ale ja ledwo co do ciebie przyszedłem, przez cały tydzień mnie tak będziesz wykorzystywać do takich ciężkich zadań?
No wnuczku, ty musisz tutaj najpierw praca, dopiero później przyjemności. Proszę, tutaj w skrzyni masz rzeczy i proszę zrobić tutaj farmę.
A babciu, a będę mógł potem pójść z moim kolegą na plac zabaw z Lakim?
Tak, jeśli skończysz, to będziesz mógł, ale proszę tutaj całą farmę zrobić.
Ja nie wiem, jak to się robi, ja nie umiem, ja jestem za mały, żeby takie rzeczy robić, widzowie, co to w ogóle ma być?
Umiesz, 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 umiesz.
Zawsze jak przychodzę do babci, to babcia mi daje takie trudne zadanka, że ja w ogóle naprawdę, naprawdę ciężko mi jest w ogóle to wszystko ogarnąć. No ale dobra, zrobimy to na odwal się, żeby babcia mi nie zarzuciła, że nic nie robię. Sadzimy byle jak te sadzonki i ja w ogóle chcę iść się pobawić na plac zabaw i może Laki, normalnie mój kumpel ze szkoły, też przyjdzie i razem będziemy się świetnie bawić, także są piłki do kosza, rzucimy, albo dirta rzucimy do kosza, woohoo! Ej, są tu jakieś dzieci, kto chce się ze mną pobawić?
Hop, hop, halo, halo, słyszysz mnie?
Ej, kto tu krzyczy? Kto tu w ogóle?
Halo, halo, słyszysz mnie? Tutaj obok placu zabaw jestem w takiej dziurze uwięziony.
No widzę, a co ty, kim ty jesteś w ogóle, co? Co za koleś?
Ja jestem mały Catnap. Czy mnie uwolni stąd jakoś?
No mogę ci pomóc. Słuchaj, to poczekaj chwilę, tutaj mam dirta, dobra, zrobiłem ci schodki, przeskoczysz?
O, przeskoczę.
O, dobra, cześć.
Ale super, cześć, fajnie, że mnie uwolniłeś, dzięki ci bardzo.
Ty, jaki ty masz długi ogon! Słuchaj, 2 metry ma ten ogon, jaki normalnie wielgaśny jest, co? Co ty w ogóle?
No, fajowy mam ogon, tylko czasami się nie mieszczę w drzwiach, jak tak przechodzę.
Ty, ale ty jesteś w ogóle tutaj, wiesz co, podraskany, te kolce w ogóle cię tutaj normalnie popsuły ci normalnie futerko troszkę.
No tak, ale wiesz co, troszeczkę tak mi się stało, a słuchaj, a pobawimy się razem? Ty masz rodzinę w ogóle?
Tak, wiesz co, ja tutaj do babci przyszedłem i Babcia mi każe robić farmę, ja się w ogóle wolałbym z tobą bawić, pobawimy się może razem normalnie tutaj na placu zabaw i coś razem porobimy, ja wolę z tobą spędzać czas.
Jasne, jasne, że tak. Ale wiesz co? Może chcesz poznać moją rodzinę, tam mieszkamy tutaj.
Tak? No to dobra, to chodźmy, to zaprowadź mnie, z chęcią zobaczę, jak mieszkacie, dawaj. Ale on, słuchajcie, szybko biega, kocie, poczekaj chwilę, normalnie, daleko jeszcze.
Chodź, tu już jesteśmy, zobacz tylko.
Ej, ja nie mogę, tam jest więcej tych kotów. Słuchajcie, ale one są straszne. A dlaczego normalnie wy wszyscy macie taki księżyc na szyi, taki wisiorek, wasz znak charakterystyczny, to jest księżyc taki?
Wiesz co, bo my ogólnie żyjemy w nocy i to jest taki charakterystyczny znak, ale wiesz co, może moi rodzice mogą cię zaadoptować, jeśli nie masz rodziny.
No wiesz co, ja z babcią mieszkam, ale z babcią to nie chcę mieszkać, bo babcia mi każe robić różne rzeczy. Dzień dobry.
No dobra, to cię zaadoptujmy.
Wow.
Tu jest mój tatuś, a to jest moja mamusia. Hej mamusia, poznajcie tutaj małego chłopczyka.
Dzień dobry. Tak, ja jestem GPlay i mam dla państwa tutaj wiaderka i tutaj mam jeszcze złotą motykę dla państwa.
Diamentową, chodź zobaczyć do środka, jak mamy fajne tutaj zabawę.
Diamentową. Dobra, pokażmy jaki do...
Zobacz, tak wygląda mój dom.
O!
Tutaj sobie jemy fajnie pizzę albo hamburgery, co chcesz.
O, mogę zjeść pizzę? Uwielbiam w ogóle pizzę z salami, moja ulubiona. Mogę zjeść?
No to jedz sobie, śmiało.
O, dziękuję, ale państwo są mili, dziękuję pani bardzo. W ogóle...
Nie ma problemu. No i tutaj, czekaj, tutaj możemy iść do góry, ale możemy iść jeszcze na dół, coś ci pokażę fajnego.
Ty, czekaj, ja mogę tu zobaczyć najpierw, jak wy mieszkacie. Tutaj zaklepuję tą miejscówkę, tu bym chciał spać w ogóle. Mogę tutaj normalnie spać?
No dobra, jasne, tu akurat ja spałem, ale ty możesz tutaj spać.
Na, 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 mam nowe łóżko i nie muszę pracować dla babci.
Ale chodź na dół, ci pokażę, będziesz jednym z nas, chodź ci pokażę coś.
Co? Będę jednym z was na poważnie? Zostanę fioletowy, tak jak wy wszyscy?
Tak, zostaniesz jednym z nas, zostaniesz catnapem.
Serio? Ja nie wiedziałem, że tak się da. A weź pokaż w ogóle, jak to się stanie. Gdzie ty mnie prowadzisz?
No tutaj musisz stać, okej, stać i poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, okej, teraz.
Tak? No? Ej, co się dzieje? Co się dzieje? Ej!
Oj, zobacz, jesteś jednym z nas, ale fajnie.
Ja nie mogę, ale w ogóle podobnie do ciebie wyglądam. Czyli teraz
Ale masz taki długi ogon jak ja.
ty tym ogonem to ja mogę tak się kręcić i ktoś może tak podskakiwać. Patrz, podskocz, hop!
O, to ja, takiego, o, tak, i moja mamusia też skacze, bawimy się.
O! Podskakujecie i hopsa podskakujecie. Dobra. O, dobra zabawa, ty. Pyk, a teraz drugą, ha, dostaliście ogonem, ha, ja nie mogę, jak fajnie być. Ej, a czemu my mamy coś w oku? Jakaś taka sznurek wystaje mi z oka chyba, co? Widzicie to?
Słuchaj, to jest ogólnie, tu są takie, no możliwe, że to sznurek, bo ktoś może związał tutaj, tak, bo ty jesteś pluszową zabawką.
Ci oko i mi też. Ty, aparat w ogóle, zróbmy sobie selfie rodzinne, cyk.
Tak, bo chodzi o to, że jeśli będziesz jednym z nas, to my ogólnie lubimy tutaj w nocy, my straszymy mieszkańców, ale my działamy tylko w nocy i musimy poczekać na noc, wiesz?
A te różdżki? Dobra, a co te różdżki robią w ogóle, co? Tutaj są dwie takie jakby różdżki. Ty, można latać?
To mogę tego użyć w ogóle? To są jakieś moce. Ej,
Tak, możesz tego użyć, ale ja teraz idę spać. Mamo, chodź spać i tato.
ja nie idę spać w dzień, ja idę testować.
I w nocy wyjdziemy, bo musimy się wyspać na noc.
Ja nie mogę, ale ja muszę pierw potestować w ogóle. Ja nie mogę na mamie może, słuchajcie, to przetestujemy. Co to są za moce w ogóle szalone? Ej, a jest jakaś bańka w ogóle? Ja nie mogę, mamo, ja na tobie wykorzystam te moce. Patrz, do bańki mamę wrzuciłem, mama lata.
Ej, mamo, uwolnij się z tej bańki, mamo!
Mamo. Ja nie mogę, mama leci. Ej, fajne w ogóle te efekty. Ja tutaj ćwiczę na razie. Wow, ale dobrze, że w mamę nie trafiłem. A to? Ej, co jest grane? Wy teraz rozprzestrzeniacie jakąś plagę. Przepraszam bardzo, ja już idę spać. Nie będę tu więcej problemów robił. Widzimy się wieczorem. Idziemy szybko do łóżeczka, zanim, słuchajcie, dostanę jakąś karę od nich.
Halo, Catnap GPlay, chodź na dół, budź się z tego snu.
Ej, jak mi się dobrze spało. Ej, jest noc, czemu oni mi każą w nocy wstawać? Ej,
Catnap GPlay, chodź tutaj na dół.
rodzinka, jestem tutaj już. Czemu w nocy mnie budzicie? Ja chciałem sobie pospać jeszcze trochę, bo w ogóle się nie wyspałem kompletnie.
Słuchaj, dam ci misję, musisz iść do miasta i przestraszyć kogoś jako Catnap GPlay i musisz to udokumentować.
Aha, zdjęcie mam zrobić. A mogę tobie, tato, zrobić zdjęcie na tle domku?
Tak.
Ja nie mogę, jeszcze mama tam jest.
Jasne, że możesz. Tutaj mamusia jeszcze przyjdzie do nas i...
Dobra, uśmiech, uśmiech. Dobra, czyli mam zrobić zdjęcie, jak kogoś wystraszę, tak? I mam to po prostu wam potwierdzić, że nie wkręcam was, rozumiem, o to chodzi.
Jasne, że tak.
No dobra, to ja pójdę do miasta i postaram się znaleźć po prostu jakiegoś chętnego na przestraszenie.
Tak?
Widzowie, jestem już w mieście i zobaczcie, kto tam jest. Wieczorem chyba mój kolega Laki przyszedł na kolację i ja stanę jak taką maskotka.
Ale pyszne to jedzonko było.
Tu się nie będę ruszał, ale zrobię już mu zdjęcie, ponieważ chciałbym go przestraszyć, mojego kumpla. Będę tu stał nieruchomo.
Pyszne to jedzonko było. Dziękuję bardzo za obiadek.
On myśli, że jestem maskotką. A ja wtedy, słuchajcie, użyję albo ty...
O nie, co to jest?
Patrzcie.
Chwila.
Dobra.
Chwila, to się nie rusza, halo. Czy ktoś tutaj jest?
Czekajcie, spróbuję w niego trafić.
O nie, to się ruszyło chyba.
No nie mogę trafić go z tą go. Ja nie mogę.
O nie, co tu się dzieje?
O dobra, patrzcie, jest normalnie w bańce mydlanej. A później jak spadnie, ja słuchajcie, po prostu go troluję, bo chciałbym...
Halo, halo, czemu ja lecę do góry? Ja nic nie mogę zrobić.
Patrzcie na to. Ja nie mogę i teraz spada na to i będzie rozprzestrzeniał.
O nie, o nie, coś tutaj się dzieje.
Laki, to ja, GPlay, zostałeś strollowany. Ha!
O nie, GPlay, to ty?
Tak, to ja, słuchaj, zostałem teraz catnapem i dołączyłem do ich rodziny. I słuchaj, wystraszyłem cię trochę, jak się czujesz?
No bardzo mnie wystraszyłeś, ale słuchaj, no może już skończysz to, bo cały czas mi tutaj jakieś obrażenia zadaje.
Nie stawaj na to, bo to jest rozprzestrzenia się taka plaga, Laki. Słuchaj, ja ci mogę teraz pomóc jako kumpel kogoś przestraszyć. Czy masz jakieś problemy normalnie w szkole, czy kogoś nie lubisz? Możemy go strollować.
Wiesz co? Ostatnio w szkole Pro mnie męczył.
Tak, bro, przecież tu mieszka. Idziemy normalnie go wieczorem strollować, tylko uważaj na to, bo to jest bardzo niebezpieczne.
Normalnie taką plagę możemy też rozłożyć w domku pro, bo ja w ogóle patrz, na przykład mogę tu mu na początku bum,
O jacie! Ty masz takie umiejętności.
taką głowę.
Ej, Pro jest, zobacz, wyszedł z domu, zobacz go.
O, dawaj trzęsienie ziemi wysadzamy na niego.
Ej, pro, to ty mnie trollowałeś i mi dokuczałeś w przedszkolu, to teraz masz bańkę i leć do góry.
Ha. No i słuchaj, normalnie go trolujemy.
He, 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 he.
Rób mu zdjęcia, bum! Ha, jeszcze spadł. Ja nie mogę, zniszczyłem mu tą bańkę mydlaną i spadł. Zatruty jest. Także już więcej masz nie dokuczać Lakiemu normalnie pro.
Proszę mi więcej nie dokuczać, właśnie.
Tak, to koniec, to ostatni raz, bo ci tak naprawdę zaraz tutaj zrobimy w domku trzęsienie ziemi. O, Laki, uważaj ostrożnie, bo on tutaj tak naprawdę, o, stawia nam opór, no to masz, bęk. I teraz odejdź, Laki, plagę.
Trolujemy pro, trolujemy pro, he, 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 he.
Plagę mu rozprzestrzeniamy. I tutaj już patrz, już nie wiem, co się dzieje, ale został wystraszony, słuchajcie, robię zdjęcie i będę musiał pokazać też rodzicom to. Dobra, kumpel, to ja lecę dalej.
Ale super, dobra, fajnie, dzięki, że udało nam się strollować pro.
No, nie ma sprawy, trzymaj się. Ej, patrzcie, tam moja mama normalnie się czai. Mamo, mamo, w ogóle są postępy.
O, hej, synku.
Bo tutaj tata mi kazał zrobić misję. O, to wasze zdjęcia. Ale strollowałem normalnie tutaj. O, strollowałem pro. Tutaj jest zdjęcie, jak został wystraszony.
Wow, super, jestem dumna, aż wstanę.
I tu strollowałem jeszcze mojego kumpla Lakiego.
O!
Dwie osoby tak wystraszyłem. Jestem taki straszny, mimo że taki mały, to taki straszny.
Wow, gratulacje.
Wpisałem się na medal?
A słuchaj, teraz mamy inne zadanie.
Jakie?
Chodź, bo naszym kolejnym zadaniem jest obrabować bank.
Ty.
Weźmiemy pieniądze z tych banków.
Ale to jest legalne w ogóle, mamo? Tak można?
Tak, tak można. Chodź, synku, tutaj zobacz, jest.
Ej, ale tam są ochroniarze, musimy być ostrożni. Normalnie co jak... Ej, idą na nas! Gonią mnie!
Ej, oni idą, serio.
Ratunku, ratunku, mamo! Co tak stoisz?
Już ci pomagam, już ci pomagam.
Co jest normalnie grane? Weźcie się normalnie, chłopaki, bo trzęsienie ziemi zaraz. Zaraz wykorzystam moce tutaj normalnie katnapowe. Dobra, ta różka coś mi nie działa, zatruję ich może. Dobra, zatruci są. Dobra, ja biorę tego. Bęk i bęk, słuchajcie. Dobra, ja przecież potrafię latać i z góry teraz patrzcie na to, mogę go pyk. Tutaj tym, tu na przykład teraz on będzie tutaj czekał na mnie, a ja mu teraz bęk, ja nie mogę. I teraz jeszcze to.
Dobrze ci, synku, idzie, idę do ciebie do góry, albo czekaj chwileczkę, tylko tego...
To. Mamo, uważaj, nie stań tylko na to. No dobra, pokonany. Jest tu ktoś jeszcze? Ja, ile ich tu jest? Dobra, trzeba ich zatruć wszystkich i teraz będą mieli mało serduszek, a jak będą mieli mało serduszek, to później pójdzie gładziutko. Wszyscy tutaj są zatruci, jeszcze tamten na samym końcu. O, przestrzeliłem.
Już ich, synku, pokonuję, już ich pokonam.
Dobra, no to dawaj, ja jeszcze mogę w bańkę mydlaną kogoś wrzucić. Okej, i uwaga, bek, leci tutaj następny efekt. I tutaj, dobra, to ja biorę tych, mamo. I co, praktycznie jest sytuacja zaraz załatwiona.
Tak, jeszcze tylko tych dwóch zostało i jesteśmy gotowi.
Byk, podpalamy ich. No, podpalamy ich normalnie. O nie, dwa serduszka, jedno serduszko mam, mamo.
Uciekaj, synku, uciekaj, synku, już ci pomogę.
Pomocy. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Wchodzimy szybko, wchodzimy do środka.
Okej, chyba już. Wchodzimy do banku i bierzemy
Ale nie można, mi normalnie mama prawdziwa kiedyś mówiła, że tak nie można robić.
Ale twoja mama się nie zna, chodź tutaj.
Na pewno. Dobra, zrobię zdjęcie w razie co, żeby nie było.
Weźmiemy tutaj pieniądze i pójdziemy szybko, zanim alarm się włączy.
Dobra, okej, mam 4 staki normalnie stówek, wystarczy tyle, mamo, na pewno.
Super, wystarczy na pewno.
Ja nie mogę.
To chodźmy teraz do domu.
Ja no w ogóle nie wierzę, po prostu całą noc robimy tutaj takie trollowe złe rzeczy. No dobra, no to chodź do domu, wracamy, lecimy zobaczyć tak naprawdę co zdobyliśmy przez tą noc. I lądujemy pod domkiem, tato, mam coś dla ciebie.
O, witam, synku.
4 staki stówek, mama mi kazała obrobić w banku.
O, bardzo dobrze.
Troszeczkę się źle z tym czuję, ale to nic tam, co nie? Trollowałem tu, nawet mamie zrobiłem zdjęcie, jak obrabowaliśmy bank. Można...
Słuchaj, a mama mi wysłała przed chwilą na SMS, jak ci się udało strollować tam ludzi. Bardzo dobrze, gratulacje. Tu dla ciebie dwa banknoty.
O, dziękuję, dziękuję. Co robimy dalej? Jakie są plany?
Słuchaj, mamy problem, bo Mami Long Leg chce się wprowadzić obok nas i musimy coś zrobić, żeby to się nie stało, żeby jej się nie udało.
Gdzie? Tam ogólnie? Z tamtej strony?
Tak, tam, no.
Ej, czekaj, a tutaj co jest w ogóle? Ej, coś znalazłem, jakąś kopalnię górnika znalazłem, ale tu nikogo nie ma, chyba tutaj tylko żelazo. Dobra, to co, idziemy w ogóle z tą Mami Long Legs i pokazać? Ej, widzę ją tam!
Poczekaj, ja muszę wziąć ze skrzyni jeszcze te TNT-ki, co tu przygotowałem. O, tutaj.
Dobra, to dawaj, bo ja już to widzę. Normalnie patrzcie, tam jest jakaś w ogóle tutaj miejsce i chyba tutaj chce się Mami Long Legs wprowadzić. Tato, ja tu normalnie jestem już na dachu. Mogę ją jakoś zaskoczyć. Tata weźmie TNT. Słuchajcie, a ja mogę ją może podpalić? Czekajcie, to nie doleciało.
Jasne, już synku idę, tylko tutaj pieniążki wrzucę.
Dobra. Bingo! Trafiona! Trafiona, zatopiona i prawie drugi raz. Normalnie ja nie mogę, jakiego mam cela kozackiego. Dobra, tu teraz mi się nie udało. To za daleko. Niektóre efekty, słuchajcie, tak daleko nie trafiają. Trzęsienie ziemi też pewnie tutaj. Tato, dawaj, ona tutaj jest, uważaj! Teraz możemy wykorzystać okazję, uważaj.
Gdzie jesteś, synu?
Trafiła mnie normalnie laserem, idziesz? Dawaj ruchy.
Idę, idę, już tutaj biorę, tutaj TNT mam.
Ej.
Okej, jest tutaj, poczekaj chwileczkę.
No uważaj, uważaj! To później wysadzimy normalnie całą chatę, albo dobra, ją też możemy. Ja nie mogę, a nie dostała chyba tym TNT.
Udało się prawie.
Daj mi to TNT, ja po prostu zakradnę się po cichu z tyłu i ustawię normalnie to w domku. Dawaj, dawaj, rzuć mi pod nogi. O nie, uciekaj, tato! Trochę tak, uwaga! Dobra, pokonana! Dawaj szybko teraz tutaj do chaty wbijamy.
Trzymaj tutaj te TNT, musimy coś zrobić. Trzymaj, proszę.
Dobra, no to dawaj, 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 no ruchy. Musimy po prostu tutaj zniszczyć to miejsce, żeby tutaj nie mieszkała po prostu, nie? To wszystko puszczamy z dymem to wszystko na pewno.
Tak, zgadza się. Tak, musimy się pozbyć tej fabryki, bo ona tu jest nieprawidłowo.
A wy w ogóle się nie boicie policji?
O, chwila, uwaga, bo tu jest redstone czerwony.
Wy się tutaj nie boicie policji ani niczego, tato? W ogóle dla was to jest normalność takie rzeczy. Dobra.
Tak, to jest normalna sprawa.
Odpalaj, ja nie mam zapalniczki, gdzieś mi się zgubiła.
Jasne, ja mam, tu chwila, chwila.
Dobra, odpalaj, zwiewamy stąd. Ale to będzie, słuchajcie, mocny wybuch.
Jesteś gotowy?
Tak, Tak, dawaj, dawaj, ja sobie odleciałem. Także 3, 2, 1.
Dobrze, to już zaczynam, uwaga.
No.
3, 2, 1, start, uciekać.
Uciekaj, uciekaj, bo to będzie mega, mega mocne. Ja nie mogę. Co tu się dzieje, widzowie? Cała fabryka została puszczona z dymem. I ja nie mogę.
Od drugiej strony to lepiej widać.
No, powiem ci, że zaraz tam podlecę. Okej, tutaj, tu w ogóle jakby nigdy nic, słuchaj.
Tak, tutaj w ogóle nic nie widać, jakby muszę jeszcze dokończyć tutaj swoją...
Dobra, ja wracam do domu, idę sobie trochę odpocząć, bo ciężki dzień. O nie, słuchajcie, ktoś jest pod naszym domem. Ej, tato, mamy problem. Tutaj normalnie są żołnierze pod naszym domem. Co robimy?
O nie.
Zobacz na to. Ej, tam jest policjant.
Chwila, czego oni od nas chcą?
Jakiś policjant tam jest, widzisz? I tutaj coś macha nam. Co robimy normalnie z nimi? Ej, biegnie do nas, biegnie do nas.
Chwila, on biegnie, chowaj się, synu.
Dobra, ja wskakuję normalnie na dach. Zaraz ich tutaj zaskoczę. Dawaj z dachu, dawaj z dachu, tato, normalnie ich. Ja nie mogę, wynoście się panowie stąd. Nie byliście tutaj zaproszeni do naszego domu, prawda?
Właśnie, panowie, to jest nasz dom, proszę tutaj się nie ten...
Patrzcie na to, zatruci wszyscy są. Do tego tutaj. Nie, bo zniszczysz nam domek, zniszczysz nam domek.
Odsuń się, synu.
Tato normalnie w sumie, to nie może nie takie głupie. Pięknie! Ja nie mogę, uciekam. Mało ich tutaj zostało, ale słuchajcie.
Synu, chodź tutaj do góry.
Dobra, dobra, dobra. Macie wy cwaniaki. Pokonani, pokonani. Dobra, i ostatni tutaj został. Jeszcze tam jest jeden, ale oni wszyscy w ogóle, słuchajcie, są mega teraz osłabieni, nie mają szans. Jeszcze tamtego trzeba, patrzcie, to jest chyba ich szef jakiś. A masz ty, szefucio, ty też już dostał. Dobra, ale ja w ogóle też zostałem tym zatruty. Dawaj go w bańkę mydlaną, bańkę go mydlaną załadujemy i wleci na górę. Tato, tutaj, atakują mnie, pomocy, pomocy.
Już, już pomagam ci, synu, już poczekaj, poczekaj.
Oni są zatruci, oni są zatruci, o, i teraz spadnie i patrz, TNT, bańka normalnie. Ja nie mogę, ale pięknie, pięknie tata to zrobił.
Czekaj, synu, bo ja muszę tutaj poczekać, musisz poczekać chwilę, bo ja tutaj odpalę.
Dobra, to ty już się tu zajmij, a ja stąd uciekam. Ja idę normalnie teraz im kontrę zrobić. Idę po prostu w stronę komendy policji, se z nimi pogadam. Jestem, słuchajcie, aktualnie przy komendzie policji i normalnie teraz im pokażemy, kto to zrobił, popsuł nam domek, to teraz my im popsujemy po prostu komendę policji.
Halo, halo, GPlay, gdzie jesteś?
Patrzcie, to jest moja prawdziwa mama, nie może mnie zobaczyć.
Dowiedziałam się od babci, że nie macie w domu.
O nie.
Jak wiedziałabym, że uciekniesz, to nigdy bym cię nie zostawiła. Kupiłam ci nowy komputer i hulajnogę elektryczną.
Co? Nowy komputer i hulajnogę mama mi kupiła? Ej, ja chyba...
Gdzie ty jesteś, synku? Słuchaj, nie możesz tak uciekać od babci.
No dobra, wiecie co, mama mnie nie może zobaczyć, że ja zostałem zamieniony w kota, ale trochę mi się przykro zrobiło. Mama szybciej z wakacji wróciła, bo pewnie babcia powiedziała mamie, że zginęłem. Gdzieś po prostu zaginąłem w akcji i tak się składa, że muszę teraz, słuchajcie, w ogóle powiedzieć im, że chyba odchodzę od tej rodziny. Jak mama mi hulajnogę elektryczną kupiła i komputer nawet, to ja chcę wrócić do domu, tym bardziej, że ja lubię mój dom, tylko nie lubię za bardzo u babci siedzieć, bo babcia mi każe dużo rzeczy robić. I jest Jesteśmy praktycznie przy domku. O, tato, w ogóle już się odegrałem na nich, na tych policjantach i wiesz co, wysadziłem im normalnie komendę, ale wpadłem teraz na taki pomysł, że ja już bym chciał być normalnym chłopcem, wiesz? Ja już nie chcę być kotem, katnapem, bo moja mama za mną tęskni prawdziwa i powiedziała, że mi kupiła hulajnogę i komputer.
No dobra. Dobra, nie ma problemu, tylko chodź, coś ci pokażę, bo tutaj mam taką jedną ostatnią rzecz dla ciebie i tutaj musisz przejść do przodu i tam do przodu, no na wprost, okej.
Tak? Tutaj? Ej, ale co ty robisz, tato? Co to ma być? Ej, ratunku!
Okej, teraz już nie masz wyboru, musisz się nas słuchać i wykonywać nasze polecenia.
Ale ja nie chcę być z wami.
Nie będzie tak, że ty sobie uciekniesz. Jak raz jesteś katnapem, to cały czas nim musisz być.
O nie, ja nie chcę być katnapem.
Idę po mamę, żeby spytać się, jak tam polecenia, które musisz wykonać.
O nie, słuchajcie, oni chcą mnie teraz wykorzystywać. Jest jeszcze gorzej niż u mojej babci. Każą mi robić różne złe rzeczy, a ja nie chcę tego robić. Jakoś się stąd wydostanę. Czekajcie, może się tu podsadzę jakoś, pyk. Nie, tym się nie podsadzę. Wylecieć też stąd nie wylecę, jestem za duży. Nie wiem, jakie mamy tu efekty. Może... O!
Halo, GPlay, GPlay!
Ej, Laki, pomożesz mi? Tutaj jestem uwięziony w ogóle. Słuchaj,
Już ci tutaj otwieram, poczekaj chwilę, muszę wziąć kilof tylko.
te katnapy mnie uwięziły, słuchaj. One są normalnie niedobre. O, uciekajmy stąd. Zaraz tutaj przyjdzie moja mama. Wiesz, ja nie wiem nawet, jak mam się odmienić, słuchaj. Ja chcę być już normalnym chłopcem. Ja nie chcę być katnapem.
Chodź, popłyniemy na razie od ten.
Ej, ty stary.
Od stąd, jak wypłyniesz poza dom, to myślę, że się odmienisz już normalnego Gplaya.
Jak ja już jestem normalny, wiesz co? Powiedziałem tylko, że chcę być normalny, nie chcę być tym katnapem i normalnie zostałem zamieniony. A wiesz, co ja teraz mogę zrobić? Pana to, co im z chatą teraz zrobię. Niech pożałują sobie za to, że mnie uwięzili, to teraz będą mieli. Uwaga, 3, 2, 1, jeszcze tutaj normalnie, bum!
Wow!
Widziałeś, jakim chatę normalnie rozwaliłem, a mam jeszcze efekty, ich moce. Dobra, robię im zdjęcie i musimy uciekać. Dzięki kumplu w ogóle, że mi pomogłeś się uwolnić, co ja bym bez ciebie zrobił, wiesz?
No nie ma sprawy, GPlay, zawsze możesz na mnie liczyć.
Zapraszam cię teraz, bo mama mi kupiła chyba nowy komputer i nową hulajnogę elektryczną, to będziemy mogli razem otworzyć i się normalnie pobawić, także zapraszam cię, ziomeczku, jutro.
No dobra, to już biegnę.